Nie ma. Pani poseł Joanna Frydrych, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo. Przygotowane rozwiązania mają na celu wprowadzenie dodatku dla osób, które uznane zostały za kwalifikujące się do grupy ubóstwa energetycznego. Prawdziwą przyczyną wprowadzenia dodatku jest drożyzna, która została spowodowana zaniedbaniami i nieudolnością rządu i Narodowego Banku Polskiego. Taka jest prawda. W odpowiedzi na negatywne postrzeganie wzrostu cen i szalejącej inflacji rząd musi szybko wprowadzać program socjalny. I jest ustawa napisana na kolanie i w pośpiechu. Jak ta ustawa została napisana, świadczy o tym wczorajsza komisja. Na czternaście artykułów złożono dwanaście poprawek i szereg uwag legislacyjnych. W związku z tym, że pani przewodnicząca nie dopuściła podczas wczorajszej komisji dyskusji ogólnej, proszę o odpowiedź na pytania. Z czego zostaną sfinansowane wydatki na dodatek? Kto sfinansuje te zaplanowane cztery i jedna dziesiąta miliarda złotych? Co się stało, że tym razem to gminy będą wypłacać dodatek? Polubiliście samorządy? W ostatnim czasie zadania przekazywaliście przecież do zusu. Trzecie pytanie. Czy obsługa dodatku będzie wymagała nowych systemów informatycznych? W jaki sposób rząd ustalił wysokość progów dochodowych? I czy rząd zamierza kontynuować wy-, wypłatę dodatków w kolejnych latach? Skoro jest to odpowiedź na problemy z drożyzną, to może lepiej rozwiązać to w sposób kompleksowy, systemowy, a nie doraźny na potrzeby propagandy. Wchodzi przecież Nowy Ład, który zafunduje kolejną, kolejny wzrost cen. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Pan poseł Przemysław Koperski, Klub Parlamentarny Lewica.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo!